Tango na głos, orkiestrę i jeszcze jeden głos.
O, tak.
Grzegorzu, zapraszamy.
Było ciemno, więc niewiele sam widziałem i pamiętam też niewiele. Było ciemno. Wiem, że z pochyloną głową stałem tak, jak stoi się w kościele, a więc stałem, nie widziałem. Było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos, ten głos, ten głos. Podejdź bliżej. Więc podszedłem jak skruszony obywatel do przedstawiciela władzy. Podejdź bliżej. Już wiedziałem, że ucieczka błyskawiczna tu niczemu nie zaradzi, więc podszedłem, posłuchałem. Było ciemno, lecz słyszałem wciąż ten głos, ten głos, ten głos. To nie wróg był, bo głos cichy i subtelny, ale polski i nieskazitelny. To nie wróg był. Ten by zaraz mnie zapytał, czy mój światopogląd celny. Więc to nie był wróg na pewno, bo nad głową tuż nade mną usłyszałem ten głos, ten głos, ten głos. Ty to masz szczęście, że w tym momencie żyć ci przyszło w kraju nad Wisłą. Ty to masz szczęście. Twój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, twój kraj szczęśliwy. Było ciemno, więc nie mogłem stwierdzić, komu pomyliły się epoki lub stulecia. Było ciemno. Może to Mickiewicz jaki, bo tak zgrabnie romantyczną wiarę krzesał, trochę niezorientowany, bo w tym kraju tak kochanym dawno nie był już widziany. Może Norwid, bo coś plótł, że łza gdzieś z nad planety spada i groby przecieka, ale skąd by? Skąd by wiedział, że na jego słowa ktoś tu jeszcze może czekać? Teraz w modzie nie Norwidy, filozofy okryj bidy, więc czyj ten głos, ten głos, ten głos? Było ciemno, więc sam nie wiem jak do domu wprost doszedłem i do siebie. Było ciemno, a i ja czułem się jak w niebie, choć dlaczego nie wiem, nie wiem. Z pochyloną głową stałem, wierzcie, ja nie zwariowałem, lecz jak dziecko powtarzałem wciąż na głos, na głos, na głos.
Ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Ja to mam szczęście, mój kraj szczęśliwy, piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, mój kraj szczęśliwy, mój kraj szczęśliwy, mój kraj szczęśliwy.
Dobra, Grzesiu. Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu.
Chodź, Grzesiu, chodź, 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 nie uciekaj, chodź, zapraszamy ciebie. Zapraszamy cię. Siadaj sobie, tak. Trochę nie pomiędzy niewiastami, ale łotry po bokach, tak? Chcę ci coś przypomnieć, wiesz?
Tak.
Otóż na placu Piłsudskiego w Warszawie jedenastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas uroczystości państwowych prezydent Andrzej Duda zacytował fragment twojej pieśni, mówiąc: ja to mam szczęście, że w tym momencie żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą, i powtórzył: ja to mam szczęście. I co ty na to?
Ciekawe, nie?
Bardzo ciekawe. Ja w tym czasie nie, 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 nie oglądałem telewizji, bo nie słucham tych państwowych przedstawień. Natomiast wieczorem doszło, doszedł mnie cały taki nurt es em esów, który większość brzmiała: a wiesz, że dzisiaj Budyń cytował twoją piosenkę? I
Znaczy, yy, yy, kto, kto?
mój fan.
Aha, twój fan.
Mój fan, tak. I w niektórych es em esach był dopisek.
Mhm.
Nie wiem, co o tym sądzić.
Ale co, dziwisz się?
Nie.
No. No.
W każdym bądź razie jedno jest pewne, jedno jest pozytywne w tej całej rzeczy, mianowicie po raz chyba pierwszy w historii zdarzyło się, żeby piosenkę autorstwa gorszego sortu cytował pierwszy sort.
No to jest niespodziewane. To jest, to jest.
No.
A ty też to się nie, nie ciesz tak, bo znowu przyjdzie jedenastego listopada i prezydent zacytuje: za oknami świta, widać, że rozkwita, rosną domy z prawej. No, tak może być.
I wtedy ja napiszę es em esa.
<laughs> No dobrze, to, dobrze, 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 dobrze.
Nie wiem, co o tym sądzić.